Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś postanowiłem upiec niesamowicie aromatyczne ciasto rozpływające się w ustach. Yy, jak widzicie, mam tutaj jabłka, do tego będę potrzebował ser, czyli sernik z jabłkami albo jabłecznik z serem. Jak zwał, tak zwał. Najważniejsze, że smaczne. Tak więc ja teraz zacznę od obrania jabłek i pokażę, co robię dalej. Jabłka obrane, więc teraz ścieram na tarce. Na tarce o grubych oczkach, czyli na tarce jarzynowej. Jeszcze dopowiem, że y, tych jabłek mam pół kilograma, pół kilograma po obraniu. Ciasto niesamowicie szybkie w przygotowaniu, ale jakże pyszne. Jabłka mam starte, teraz dosypuję dwie łyżki kaszy manny, dwie łyżki i jedną galaretkę. Ja mam smak jakiś bananowy, no ale oczywiście tutaj każdy może wybrać, co lubi. No nie ma galaretki jabłkowej, tak więc trzeba ją czymś zamienić. Jak widzicie, ja tutaj cukru nie dodaję, jabłka same w sobie są, są bardzo słodkie, galaretka również. No chyba żebyście mieli bardzo kwaśne jabłka, no to można łyżkę dodać, dlaczegoż by nie. Tak więc ja to dokładnie wymieszam teraz, odstawiam i działam dalej. Słuchajcie, do tego przepisu nie potrzebujemy ciasta, nie potrzebu-, nie potrzebujemy nic zagniatać. Tutaj ułożymy sobie w foremce kilka herbatników i ciasto wspaniałe mamy gotowe. Tak więc szybko, sprawnie i smacznie. I o to chodzi. Wiecie, takie małe przejęzyczenie. Ja mówiłem o herbatnikach, a myślałem o biszkoptach. No ale sprostowane. Tak więc ja teraz biszkopty układam na blaszce. Jeden przy drugim. Tutaj jeszcze między te szczeliny biszkoptu możemy sobie powkruszać. Nie bójmy się, tutaj się nam nic nie rozleci później. Oczywiście, jeśli macie herbatniki, użyjcie herbatników. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Tak więc szczeliny uzupełnione.
I teraz przekładam jabłka. Mm, zapach tych jabłek z tą galaretką jest naprawdę obłędny. Rozprowadźmy to równomiernie i za chwileczkę działamy z serem. Tak więc teraz działamy z serem, jak mówiłem. Mam tutaj pół kilograma sera. Ser z wiaderka, zmielony. Idealnie nadaje się na sernik właśnie. Do sera wbijam dwa jajka. Na razie wbiję sobie same żółtka. Białka oddzielam. Białka będę ubijał później osobno. Do sera dosypuję pięćdziesiąt gram cukru, jedno opakowanie cukru waniliowego i jedno opakowanie budyniu. U mnie budyń waniliowy, no ale oczywiście jaki użyjecie, wasza sprawa. Ja używam waniliowego o wadze czterdziestu gram. Tak więc teraz ten ser z jajkami, z tymi składnikami ubijam mikserem około dwóch minut. Masa fantastycznie wyrobiona. Teraz dolewam sto mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej. I będę mieszał to jeszcze około dwóch minut. Masę serową mam wymieszaną. Teraz ubijam sobie dwa białka. Dzięki temu sernik będzie bardziej puszysty. Białka mam ubite. Teraz przekładam do sera. I tutaj już nie będziemy miksować. Absolutnie. Tylko delikatnie wymieszajmy. Niech ten sernik będzie delikatny i naprawdę puszysty, wilgotny. O to właśnie chodzi. I za chwilę przere-, przelewam na jabłka i zapiekam. I w niedługim czasie można się raczyć właśnie takim wspaniałym ciastem. Teraz masę serową przelewam na jabłka. Ja po prostu nie mogę się już doczekać tego ciasta. To jest tak obłędnie pyszne.
Że coś niesamowitego. Teraz rozprowadźmy to delikatnie, równomiernie. I za chwilę ląduje w piekarniku. Jeśli chodzi o pieczenie, yy, ja ten sernik, to ciasto będę piekł w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni przez około godzinę. Ale wiadomo, każdy piekarnik jest inny, jak to zawsze powtarzam. No i po prostu kontrolujmy. Sami najlepiej wiemy, w jakiej te- temperaturze mamy piec ciasta. Tak więc kontrolujmy. Ja piekę w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni przez około godzinę. Ciasto mam upieczone, w tej chwili właśnie stygnie, a ja w tym czasie zrobię sobie lukier na bazie tylko dwóch składników. Cytryny. Przeciskam sok z cytryny i do tego oczywiście cukier puder. Wiecie, ja zrobię sobie tego większą ilość. Po prostu uwielbiam to ciasto właśnie z lukrem. Nie żałujmy. Cukier delikatnie przybrylony, ale za chwileczkę się rozpuści. Teraz wymieszać i za chwilę polewam ciasto. Sernik delikatnie ostygł. Oczywiście mógłby ostygnąć bardziej, ale ja już po prostu nie mogę się doczekać skosztowania tego fantastycznego ciasta. I teraz polewam grubo lukrem. Nie żałuję tutaj. A na dodatek, żeby było jeszcze smaczniej, posypuję płatkami migdałów. Zróbmy na bogato, a co sobie będziemy żałować? Tak więc gruba ilość płatków. I za chwileczkę najbardziej wyczekiwana chwila. Uwielbiam ten moment, kiedy kosztuję to, co zrobiłem. Więc tak jak mówiłem, teraz najbardziej wyczekiwana chwila przeze mnie i ulubiona chwila. Mm, coś fantastycznego. Coś wspaniałego. Wiecie, ciężko to podebrać, ale mam nadzieję, że się uda. Więc teraz nakładam i próbuję.
No coś fantastycznego. No istna poezja. To ciasto jest niesamowite. Słuchajcie, coś Wam powiem na ucho. Z, jeśli to ciasto robicie z przeznaczeniem dla gości, musicie mieć bardzo silną wolę, bo zanim trafi na stół, czasami może zniknąć w niewyjaśnionych okolicznościach. Ale dość biadolenia. Życzę Wam smacznego, udanego wypieku i do następnego.